Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Wykreuj Swoje Życie. Z tej strony Ola i wraz z Basią prowadzę ten kanał. Na tym kanale chcemy Wam uświadomić, że Wasze myśli kreują Waszą rzeczywistość i pomagamy Wam stworzyć życie marzeń. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat sabotowania siebie. Dlaczego? Dlatego, że zauważamy z Basią, że to jest bardzo częsty problem i nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak sami siebie sabotujemy. Ale zanim przejdę do tematu, chciałabym Was zaprosić na nasz najnowszy kurs Perfekcyjny Self-Concept i w tym kursie otrzymacie dostęp do naszego pierwotnego kursu Self-Concept, w którym jest aż dziesięć filmów, w sumie sześć teorii i cztery live'y. Także otrzymujecie tak naprawdę dwa w jednym, a w tym nowym kursie, który startuje siódmego lipca, będzie pięć spotkań na żywo, czyli przez pięć dni będziemy pracować, będzie pięć spotkań na żywo, czyli live'ów. Kurs będzie odbywał się na specjalnej grupie na Facebooku i w tym kursie przerzucimy się dosłownie na wyższy poziom, gdzie będziemy manifestować naszą nową tożsamość. Staniemy się wersjami siebie, które naprawdę manifestują wszystko tak i mają self-concept zbudowane idealnie tak, abyśmy otrzymali swoje pragnienia. Także pracujcie z nami, serdecznie zapraszamy. Link będzie w opisie. Czy masz tak, że zaczynasz manifestować i na początku afirmujesz z taką energią, z taką chęcią, a po kilku dniach nagle Twój entuzjazm opada, nie chce Ci się afirmować, powtarzasz sobie w sumie po co ja to mam robić, nawet mniej chcesz swoje pragnienie, popadasz w zwątpienie, czy w ogóle dostaniesz swoje pragnienie, masz napływ ogromnych ilości negatywnych myśli, nagle coś Cię po prostu wybija z rytmu, tak, kiedy chcesz afirmować czy medytować, nagle przypominasz sobie, muszę zrobić to, muszę zrobić tamto i generalnie robisz wszystko, tylko nie to, aby otrzymać swoje manifestacje. Czy to znasz? Bo ja to znam i to przerabiałam. I jakie wyciągam wnioski? Wyciągam wnioski takie, że to my sami siebie, co robimy? Sabotujemy. Ponieważ tak naprawdę nasza podświadomość nie lubi zmian. Nasze ciało, nasze ego nie lubi zmian. I jeśli przez kilkadziesiąt lat każdy z nas trwał w takim stanie ofiary, starej tożsamości, byliśmy tą starą osobą, która miała takie dziadostwa, która miała takie niepowodzenia, która miała takie myśli i taprała się w takim błocie, to po co masz wychodzić z tego błota? Siedź sobie w tym błotku, tak? Ponieważ nasza, nasze ego, ta, ten nasz stary stan świadomości będzie nas Z każdej strony sabotował. Na przykład chcesz zrobić coś nowego, to już abstrahując od manifestacji, ale na przykład postanawiasz, od dzisiaj ćwiczę, tak? I nagle przychodzi Ci milion myśli, a może sobie poczytasz książkę, a może pójdziesz jutro, a po co masz w sumie? Przecież to łatwiej, do tej pory nic nie robiłaś, nie robiłeś, po co masz to robić, tak? I sam siebie sabotujesz, nie zdając sobie zupełnie z tego sprawy, że to jest autosabotaż. I myślisz sobie, hmm, w sumie po co mam tam iść, tak? Po co mam coś zmienić, jak przecież moje życie nie jest takie złe, tak? Uwielbiamy się pławić w negatywnościach, ponieważ jest nam wygodnie, ponieważ to jest tym, co znamy, tak? I to nie jest żadna nowość. A tutaj, jeśli chodzi o nowości, to nie wiadomo, co będzie, tak? Nie wiadomo, co się stanie. Więc po co mamy robić coś nowego, skoro to stare jest dobre, niech już zostanie to stare. I w tym momencie wracamy, tak? Do tego starego i siedzimy w tym starym. I kiedy zaczynamy no, manifestować, jakieś nasze pragnienie jest dokładnie to samo. Zaczynamy afirmować, ale po jakimś czasie nam się odechciewa, nie chce nam się, zaczynamy kombinować, zaczynamy się zastanawiać, czy chcemy to nasze pragnienie, nawet zaczynamy się zastanawiać, jeśli to jest S P, tak, czyli konkretna osoba, zaczynamy się zastanawiać, czy w ogóle chcemy tą osobę i czy nam się chce tak bardzo wysilać, ponieważ, ponieważ to nas kosztuje po prostu morze energii. Po co masz to robić? Siedź sobie tam sama, jedź sobie tam sama. Po co masz się skupiać na tym, że masz być z tym partnerem czy partnerką, jak w sumie to stare jest wygodne. Takie myśli różne Ci przychodzą. I co teraz musimy zrobić? Musimy zrozumieć, że to sami siebie sabotujemy, że to nasze ego lubi to stare, kocha to stare i nie chce. Trzyma cię tak, dosłownie z tyłu cię trzyma za tą kurtkę czy koszulkę. Nie idź w to nowe, po co tam masz iść? Tutaj siedź, wypij sobie piwko albo sobie, nie wiem, zrób to stare, popłacz sobie. Po co masz mieć coś fajnego, nowego, jak stare jest wygodne? Po co masz się wysilać? Siedź tutaj, nie rób nic. I co teraz? Ważne jest to, żeby to zrozumieć. To nie są Twoje myśli świadome. To jest automat, który Cię trzyma, który Cię trzyma w swoich szponach. I wyjdź z tego teraz, rozumiejąc to. Zastanów się, czy ja chcę zmienić swoje życie, czy troszeczkę wysiłku przez powiedzmy kilka tygodni jest opłacalne, żeby zmienić swoje życie? Pewnie, że jest opłacalne. To nie jest wielki wysiłek.
To nie jest nic wielkiego. Ja to mogę zrobić, ale to muszę sobie powtarzać każdego dnia, że ja jestem na tyle silna i że ja na tyle chcę mojego pragnienia, że ja jestem w stanie trzy razy dziennie usiąść, mimo że mnie roznosi, albo założyć słuchawki i słuchać tych afirmacji, tak? Afirmować, czy usiąść na dziesięć minut dziennie i medytować i popracować nad swoim umysłem i nad swoim nowym myśleniem. Słuchajcie, ja się do medytowania kiedyś zabierałam wiele miesięcy i zawsze miałam inną wymówkę, a jak tylko siadłam, to nachodziło mnie milion myśli, albo przypominałam sobie, że nie wyłączyłam z-, y, pralki, nie powiesiłam prania, że czegoś tam nie zrobiłam i że jednak muszę może się podrapać, jednak musiałabym może iść do toalety, a może bym zrobiła coś innego, hmm, a może bym zrobiła porządek w szafie. I tak po prostu to odkładałam. I kiedy ja zrozumiałam, że to ja sama siebie sabotuję tylko dlatego, żeby nie zmienić wersji siebie, żeby nie zmienić swoich nawyków, wtedy powiedziałam, o nie, ja się nie dam. Ja jestem od tego silniejsza i ja jestem teraz zdecydowana zmienić swoje życie. Więc co? Decyzja. Decyzja. I nie jeden, dwa dni i koniec. Ten zapał trwał u mnie czasami kilka dni, koniec. Hmm? Koniec afirmowania. O, dzisiaj bym sobie dłużej pospała, nie chce mi się afirmować. O, tutaj może bym coś tam zrobiła, a potem poafirmuję wieczorem. I w końcu przez cały, cały dzień przeleciał, a ja nie afirmowałam w ogóle. Bo cały czas kręciłam w głowie jakieś głupie myśli, albo hmm, kupić sobie spodnie czy spódniczkę, zamiast afirmować. Albo wolałam telefon do koleżanki i przez godzinę y, plotkować, zamiast afirmować. Albo wolałam sobie oglądać setny odcinek serialu, zamiast zrobić sobie dziesięć piętnaście minut medytacji. Zawsze była jakaś wymówka. A Ty jaką masz wymówkę? Żeby zmienić swoje życie. To jest naprawdę niewielki wysiłek, żeby zmienić swoje życie. Więc zdajcie sobie sprawę z tego, jeśli nie chce Wam się afirmować, medytować, wizualizować cokolwiek, bo macie to do zrobienia, tamto zro-, do zrobienia. Zdajcie sobie sprawę z tego, że sami siebie sabotujecie. Żeby zmienić swój sposób myślenia, musimy na to wpłynąć. A tutaj taki jeżyk wychodzi, który się broni. Nie, nie chce zmian. I my musimy po prostu go zaatakować, ścisnąć, powiedzieć nie, ja zmienię swoje życie. Ja postanowiłam zmienić to swoje życie. Basia postanowiła to zmienić swoje życie i zaakceptować ten autosabotaż i powiedzieć mu koniec. To ja sama siebie sabotowałam, ale już koniec tego, nie pozwolę.
Zaczęłam medytować, zaczęłam afirmować, zaczęłam skupiać się na sobie, trzymać się efektu końcowego, nie poddawać, nie zmieniać afirmacji. Koniec tego. Ja zmieniam siebie i już się nie poddam. Więc nie poddawajcie się, nie sabotujcie się. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia, pytania, to piszcie w komentarzu. Kochani, pilnujcie swoich myśli, bądźcie zdyscyplinowani, zobaczycie, że nastąpi zmiana. Zostawiamy stare za sobą. Pozdrawiam.